Niska samoocena. Osoby tego typu żyją dniem dzisiejszym. Spóźniłeś się, ucisk. Jak doniosę szefowi, to ci obetnie premię. Nie ma miejsca na prywatne interesy. My to się chyba nie dogadamy. Wyłaź. No i co? Kasjer, było tyle gadać? Było tyle gadać? Wiesz, że z tego interesu wychodzi się tylko w trumnie. Co ty tam marudzisz? Czekaj.
Zabicie mnie nic wam nie da.
W swoim gniewie król nieba mordował wielu synów Izraela. Ja zaś potajemnie zabierałem ich ciała i grzebałem je. Cholera. Straciłem wzrok. Tak, szefie? Tak, zaraz zapytam. Cholera, ucisk. Mieliśmy go tylko postraszyć. Szefie, muszę ci coś powiedzieć. Muszę ci coś powiedzieć. Nie nadaję się już do tej roboty. Że co? Jestem inny niż kiedyś. Nie mogę znieść tej presji. Presji. Nie, nie mogę. Wzrok tracę. Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że mamy kreta. <laughs> Ale chyba widzisz, że ja nie widzę. Widzę, że nic nie widzisz. Ty ślepa pało. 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 Pało.
Dość.
Wzywałeś mnie?
Mam problem.
Wiem, partnerze, ale musisz wybrać.
Nadaję się już do tej roboty. Jestem za bardzo honorowy. Wzrok tracę.
Kara boska? Unikasz dużych zadań? Zaniechanie działania to też działanie.
Pieprzony ucisk. Podważa mój autorytet przy petentach.
Nikt nie może cię urazić bez twojej zgody.
Z powodu kryzysu redukują personel. Przetrwają tylko najsilniejsze szczury.
Nie trać nadziei, potrząsaj drzewem, to wreszcie coś spadnie.
I wreszcie zrozumiałeś, że to już koniec. Czas zmienić drogę, więc idź. Wiesz dobrze, co to znaczy, co się stać może, lecz to już nie twoja rzecz. Więc walcz każdego dnia i nie daj złapać się. Więc walcz, nie ugnij się, niczego nie bój się.
Oye, mamita, te necesita en mi vida, mi latina de la isla bonita, boricua. Contra la acera, no me dejas aquí tan solo en el barrio. El amor mío con el swing y el sabor de mi isla bonita, candela de merengue y salsa, y todo lo que sobra es lo que faltas. A Latino with roots from the hood is what you're seeking. Feel the pulse and the soul and the groove, the Nuyorican.
A Latino with roots from the hood is what you're seeking. Feel the pulse in the soul, the Nuyorican.
Chodź.
Aha! Kogo ja widzę? Buenos dias! <laughs> Co tak długo?
Myłem zęby i...
A, strzeliłeś sobie w łeb. Daruj sobie te gówna.
Szefie, ja muszę ci coś powiedzieć.
Silencje. Teraz tego nie spieprz. To jest twoje zadanie. A ty nie podsłuchuj. Spieprzyłeś z kasjerem, to teraz pilnuj naszych aukcji internetowych.
Sprawa z kasjerem załatwiona. Już nas nie sypnie.
Si, senior. Nie sypnie. Nie sypnie również naszych kont w Zurychu. Te serojady <clears throat> przestraszyły się kryzysu i teraz odtajniają wszystkie konta.
Nieźle się porobiło.
Tobiasz porobiło? Tam jest cała nasza kasa. A ty myślisz, że skąd dostajesz wypłatę?
To mam ją zabić?
Nie. Nie. Ona ma dojście do wszystkich naszych szyfrów. Bez nich nie spłacimy kredytów i dupa blada.
Spokojnie, szefie, to tak ją przycisnę, że wyśpiewa całą arię o Zurichu. Ale potem chciałbym...
Amanda! Amanda! Amanda, zabierz to gówno! Migiem, migiem, migiem! Zabierz!
Dobrze, szefie. Dawaj!
A ty? Nie podpieli cię? No te skurwysyny! Nie wystarczą im łapówki. Oni teraz szukają na mnie haka.
Kto to?
Świeża krew. Zastąpi uciska w jego obowiązkach. Chłopina niedługo dostanie wyprawkę. Tylko to dobrze się sprawuj, bo chętnych do pracy jest wielu. Claro?
Klara.
I wreszcie zrozumiałeś, że to już koniec. Czas zmienić drogę, więc idź. Wiesz dobrze, co to znaczy, co się stać może, lecz to już nie twoja rzecz. Więc walcz każdego dnia i nie daj złapać się. Więc walcz, nie ugnij się, niczego nie bój się. Od jutra będziesz wolny, niepokonany i nic już nie złamie cię. Twoja ostatnia szansa, tym razem wygrasz.
Tę najważniejszą rzecz. Więc walcz o swoją wolność i nie daj złapać się. Więc walcz! Dziś jesteś silny. Dziś sen twój spełnia się.
Ucisk, co ty robisz? Jesteś na wylocie.
Wiesz, że Bóg bardziej kocha ciebie niż mnie? Kiedyś byłam taka jak ty. Miałam wypadek i przeżyłam śmierć kliniczną. Stałam u bram nieba i spotkałam świętego Piotra. Powiedział mi, że przeżyję, ale mam wierzyć w Boga. I ostrzegł mnie, żebym przypadkiem nie stała się dewotką. Bo Bóg grzechy wybacza, ale głupoty nigdy. A wiesz, że jak ja już kocham, to na maksa i nie umiem inaczej. Wybacz mi, Boże. Ale ty, młoda, masz jeszcze szansę ujrzeć Boga. Im większą grzesznicą będziesz, tym Bóg bardziej cię pokocha. Daję ci piękny grzech.